Cześć Wam, z tej strony Rafał Baran z szukając przygody kropka p l i dzisiaj zapraszam Was na kolejną relację z kwarantanny w Dumaguete na Filipinach. Dzisiaj jest wtorek, dwudziestego ósmego kwietnia i mam okazję dla Was nagrać nowy odcinek, ponieważ troszeczkę się pozmieniało w Dumaguete, jeżeli chodzi o kwarantannę, przepustki i też inne rzeczy. Jak widzicie, na razie jeszcze jestem na naszym tarasie u góry, ale za chwilę, jak tylko skończę rzeczy w ogródku, zabieram się, zabieram się z Wami gdzieś w góry, żeby Wam pokazać jakieś widoczki, coś innego, pojeździć trochę po mieście, ponieważ w końcu mam moje upragnione, moją upragnioną przepustkę. Ta przepustka upoważnia mnie na dzień dzisiejszy do wyjścia we wtorki, czwartki i soboty pomiędzy godziną siódmą rano a szóstą wieczorem. To już nie jest tak, że muszę stać w kolejce, żeby otrzymać przepustkę na dany konkretny dzień. Teraz te przepustki, jedna taka przepustka została wydana na całe mieszkanie, czyli ja, Christine, Emilia, ciocia, jej brat. Mamy jedną przepustkę na całą rodzinę i musimy z niej korzystać. Te przepustki najprawdopodobniej będą ważne do trzydziestego kwietnia, więc tak naprawdę jeszcze przez kolejne dwa dni. I były ważne przez ostatni tydzień, ale nie nagrywałem tego wcześniej, no bo nie było sensu tak naprawdę. Z tego, co na dzień dzisiejszy wiemy, to po trzydziestego kwietnia sytuacja w Dumaguete się troszeczkę zluzuje. A mianowicie Dumaguete zostało zaklasyfikowane jako miejsce, gdzie mm, miejsce niskiego ryzyka, jeżeli chodzi o koronawirusa. Jest to spowodowane tym, że nie ma obecnie aktywnych przypadków w całym regionie Negros Oriental. W dalszym ciągu codziennie robią testy, wysyłają je do Cebu i te testy wracają negatywne. Chodzi o to, że w całym Dumaguete, w Negros Oriental były tylko i wyłącznie cztery przypadki koronawirusa. Z tego, co media podają, przynajmniej te w Dumaguete. Dwie osoby zmarły, jedna osoba... Nie wiem, co się z nią w ogóle stało. W sumie nie wiem. Nie było powiedziane, co się z nią stało. Chyba została przewieziona do Cebu i jedna osoba wyzdrowiała. I na dzień dzisiejszy nie ma innych całkowicie przypadków, dlatego Dumaguete został zaklasyfikowany jako ten low risk. I najprawdopodobniej trzydziestego kwietnia, tak jak obiecywali, otworzą już, yy, otworzą już w zasadzie wszystko w Dumaguete i nie będzie trzeba mieć przepustek, będzie można normalnie jeździć na zakupy. Nie wiem, czy restauracje i bary zostaną otwarte. Wiem, że turystyka na pewno jeszcze będzie zablokowana przez chyba kolejny miesiąc. No ale tak to mniej więcej wygląda. No nie chcę wam przedłużać. Aha, no ale pewnie jeżeli by was interesowało, jak w ogóle ogólnie sytuacja wygląda na Filipinach, no to nieciekawie jest tylko i wyłącznie w paru miejscach, które są zaklasyfikowane jako bardzo niebezpieczne, czyli Manila, Cebu i część Davao, z tego co wiem, czyli w zasadzie trzy największe miasta na Filipinach, no bo tam, tam, tam w zasadzie tylko rosną te przypadki, w innych miejscach rosną albo bardzo, bardzo powoli, albo w ogóle nie rosną, więc mamy taką nadzieję, że w końcu trzydziestego odblokują wszystko i będziemy mogli gdzieś z Emilią sobie spokojnie pojechać.
A teraz zapraszam was na dalszą część odcinka. No dobra, udało mi się uciec. Jestem na przepustce, pojechałem w rejony Walencji. Dokładnie teraz jestem jakby po zachodniej stronie Walencji, miasta. Jestem od Walencji oddalony jakieś dwa, może trzy kilometry niecałe. Ale jak widzieliście na filmiku wcześniejszym, to w zasadzie droga od mojego domu ciągnie się cały czas w stronę gór i dojeżdżam do takiego miejsca spokojnego. Lubię to miejsce, jest takie klimatyczne przez ten mostek, którym przed chwilą przechodziliście. No jest fajna rzeka, widoki są nawet spoko, ale jest cisza i to jest najważniejsze. No to jest z dala od tego miasta o jakieś osiem kilometrów, więc jak tylko mam wolną chwilę, to staram się tutaj przyjeżdżać. Przeważnie też jeździmy z Emilią i z Christine co tydzień albo nawet dwa razy w tygodniu w rejony tutaj tej Walencji. No ale teraz wszystkie restauracje i takie miejsca turystyczne są pozamykane, więc nawet nie mamy za bardzo gdzie jechać. No a też jeszcze dalej trzeba mieć niestety przepustki, żeby wyjechać z domu, więc nie jesteśmy w stanie w ogóle w dwójkę albo w trójkę się wydostać razem, jeżeli o to chodzi. Walencja to jest właśnie to miejsce, gdzie mieszka bardzo dużo ekspatów.
Dlaczego? Bo to jest miejsce, miejscowość w górach i tutaj temperatura zawsze o parę stopni jest niższa niż w centrum miasta. Jest też dużo ciszej, dużo więcej zieleni i większa wilgotność, ale nie taka w negatywnym sensie, bardziej w pozytywnym. Przez tą wilgotność właśnie jest tutaj dużo zieleni. No i to jednak obcokrajowcom się bardziej podoba. Jeżeli chcą jechać na, na zakupy, no to wystarczy, że zjadą w dół w stronę Dumaguete i są już w normalnym centrum handlowym. Docelowo ja też planuję się tutaj kiedyś przeprowadzić, kupić jakiś kawałek ziemi, no i coś wybudować, coś własnego, albo ewentualnie wynająć. No wszystko zobaczymy, jak się nasze plany potoczą. Eee, no na dzień dzisiejszy mieszkamy dalej w centrum, więc mogę sobie tylko pomarzyć. Chciałem też nagrać dla was ten odcinek w takim bardziej spokojnym miejscu, a nie jak to zawsze u mnie na tarasie u góry, gdzie są psy, remonty, no i oczywiście ruch uliczny, bo wiem, że może was to po prostu nudzić. Dlatego też dzisiaj wyjechałem tutaj, bo też chciałem sobie odpocząć delikatnie od tego wszystkiego. No i nagrać też coś, coś dla was. Też opowiedzieć co tym o przyszłości kanału, o przyszłości bloga, bo dużo się będzie zmieniało teraz. Dzisiaj też mam dobrą okazję, żeby właśnie poinformować was o tym, co będzie się zmieniało na blogu. Muszę wam o czymś powiedzieć. No, w ciągu ostatniego miesiąca po prostu no, był wielki szał na mojego bloga. Bardzo, bardzo dużo osób wysłało do mnie wiadomość prywatną, em, czy też e-maila, e, pytając się o różnego rodzaju biznesy na Filipinach, o pomoc w zorganizowaniu wizy, e, czy, czy po prostu poradę taką już bardzo konkretną, jeżeli chodzi o utworzenie e, swojego biznesu. Tutaj nie chodzi o spędzenie wakacji, czy jakieś takie po prostu pytanie, jaka jest pogoda. Tutaj bardziej chodzi o rozpisanie naprawdę konkretnie już pewnych rzeczy. I ja bardzo często odpisywałem, że po prostu nie mam na to czasu, no bo rozpisanie takiego biznesplanu dla kogoś z wytłumaczeniem wszystkich szczególnie dokładnych rzeczy, co musi zrobić krok, krok po kroku, no to to jest czasochłonne i musicie to zrozumieć. Natomiast e, mam wrażenie, że pewne osoby do tego, jak to powiedzieć, no troszeczkę inaczej podchodzą, co mnie zszokowało. No jeżeli ktoś pisze do mnie, że chce jakiś konkretny pomysł na to, jak ma zarabiać na Filipinach, z jakim budżetem i gdzie, żebym mu dokładnie podał, i ja w zamian za to oczekuję coś, bo to jest mój prywatny czas, który mogę spędzić opiekując się córką, albo po prostu bawiąc się z nią, albo nawet jechać na głupie zakupy, a ja spędzam ten czas tłumacząc to jemu i jemu to się nie podoba, że ja oczekuję coś w zamian, no to trochę mnie to przeraża. No, będę z wami szczery, no słuchajcie, no bloga robię dla was i Sprawia mi to ogromną przyjemność, że mogę wam to wyjaśnić, jak to wszystko funkcjonuje na Filipinach. Ale jeżeli są ludzie, którzy pomimo tego, że nagrywam te filmiki, piszę artykuły, w których bardzo rzeczowo i konkretnie jest wszystko wyjaśnione, oni dalej mają problemy z tym, żeby zrozumieć pewne rzeczy, no to w pewnym momencie ja będę musiał żądać za to jakiejś zapłaty. E, nie chcę, żeby to też tak wyszło, że, że oczywiście blog jest dla tych, którzy płacą, bo tak nigdy nie będzie. Bardziej chodzi mi o to, że muszę w końcu zrobić coś takiego, że mój czas, który spędzam i tłumaczę ludziom, którzy chcą zarabiać pieniądze albo oszczędzać te pieniądze tutaj na Filipinach, to muszę jakoś przełożyć na swój prywatny czas, którego po prostu w tym momencie nie mam. Więc albo siedzę nad projektami informatycznymi, albo siedzę nad projektami, które dla was po prostu piszę. Dlatego też z bólem serca, słuchajcie, jestem na etapie zakładania Patronite'u. Ale ten Patronite to nie jest tak, że ja oczekuję od was, od tych ludzi, którzy oglądają sobie mój kanał, wsparcia, bo ja to robię, tak jak mówię, dla fanu. Mi to sprawia ogromną przyjemność to, że jestem w stanie wam pomóc i że wam pomagam. Natomiast e, są ludzie, którzy potrzebują tej pomocy dużo więcej. I ten Patronite jest skierowany do nich. Jeżeli oni chcą być w jakiejś prywatnej grupie, gdzie rzucam pomysły na biznes, jak zainwestować pieniądze na Filipinach, czy wyjaśniam sytuację, na przykład co jest niebezpieczne teraz, a co jest bezpieczne, no to oni muszą coś zainwestować w to. I w tym momencie ja też muszę zainwestować swój czas, więc wydaje mi się, że taki Patronite skierowany właśnie do tych osób, którzy i tak w przyszłości będą czerpać z tego korzyści finansowe, jest idealnym rozwiązaniem. Nie, skieru- nie kieruję go do zwykłych, powiedzmy, oglądaczy czy czytelników tego kanału, bo dla was ten, to jest po prostu za darmo i ja się lubię dzielić z wami tą wiedzą, lubię się dzielić z wami, z wami naszym prywatnym życiem, czy też opowiadać o tym po prostu, co się dzieje na Filipinach, no jak to tutaj wygląda. Ale to jest skierowane dla tych osób, które rzeczywiście myślą konkretnie na temat Filipin. No i mam nadzieję, że nie odbierzecie tego źle. Ten Patronite i te pieniądze, które ewentualnie uda mi się jakieś uzbierać, tylko i wyłącznie przyczynią się do tego, że kanał się będzie rozwijał. I mam już jakieś takie plany na przyszłość, a mianowicie, no jak pewnie sami widzicie, w tym momencie sam wyłącznie nagrywam. Ale jeżeli będą jakieś wpływy na tego Patronite'a, nawet powiedzmy pięćset złotych w sumie miesięcznie, to będę w stanie te pieniądze przeznaczyć dla jakiegoś Filipińczyka, który będzie miał miesięczną wypłatę, będzie miał dodatkowo wyżywienie ode mnie i jego zadaniem będzie, żeby jeździć ze mną i po prostu nagrywać, pomagać mi nagrywać te wszystkie odcinki. Albo też ewentualnie czasami tłumaczyć, jeżeli nie będę w stanie się dogadać. Czyli będę w stanie dostać się w inne, ciekawsze miejsca, E, będę w stanie wam więcej tych odcinków nagrywać, bo to będzie po prostu szybciej szło. Ale co też najważniejsze, ten Filipińczyk będzie miał pracę i nie tylko pracę, bo też będę się starał wziąć taką osobę, która nie miała styczności wcześniej z nagrywaniem, czyli on dostanie jakby jeszcze fach. Ja go nauczę krok po kroku, jak obsługiwać kamerę, jak nagrywać, co dokładnie nagrywać, jakie elementy mnie interesują. Jeżeli nawet będzie mu to dobrze szło i będzie się chciał dalej uczyć, to ja nie widzę problemu, żeby nawet pokazać mu, jak montować te materiały, żeby on na przyszłość sobie znalazł taką pracę właśnie używając Adobe Premiere Pro i montując filmiki. No ja już sobie odpocząłem z godzinę czasu. Posłuchałem sobie szumu wody, lasu, czy w zasadzie dżungli, bo tutaj to dżungla jest, nie las. No i muszę się zbierać. Trzeba jechać teraz na warzywniak, na market i zrobić jakieś zakupy. Eee, pojadę tam oczywiście z kamerą, więc mam nadzieję, że uda mi się tam wejść i zobaczycie, jak to wygląda od strony takiego publicznego marketu. Tam są najtańsze owoce i warzywa w Dumaguete, więc pokażę wam, co kupiłem i za ile. Widzimy się za chwilę. Jeszcze zanim pojadę na market, chciałem wam zwrócić uwagę na jedną małą rzecz. Jesteśmy w takim miejscu, gdzie akurat ludzie się spotykają. No i oczywiście, jak to bywa na Filipinach, nie ma żadnego kosza na śmieci, a wszystko jest porozrzucane tutaj. To jest po prostu masakra w Azji. Jak widzicie, butelki, i to nawet zwrotne. Bo te butelki duże, te po Red Horse, te po ym, San Miguelu, są wszystko zwrotne. To jest dwa czy pięć peso, czasami nawet dziesięć peso. Nawet im się po prostu nie chce tego zwrócić, a przecież tutaj pieniędzy nie ma. Wystarczyłaby jakaś babcia, która przejdzie pięć razy w tygodniu przez ten obszar tylko i by już zebrała pewnie ze sto peso. No ja tutaj widzę już przynajmniej czterdzieści peso, a czterdzieści peso to jest na całkiem niezły posiłek. No ale jak widzicie, śmieci są po prostu wszędzie. O tym się mało pisze. Ja będę chciał na pewno o tym nagrać całkowicie osobny odcinek, jak to wygląda na Filipinach. No bo warto o tym wspominać i warto uczyć Filipińczyków. Zresztą my to dawniej robiliśmy. Nie wiem, czy to przyniosło jakieś efekty. No ale plastiku tu jest od groma. Dobra, jedziemy.
Tabo Sapao to mały market niedaleko lotniska w Dumaguete. Przez lokalnych uznawany za najtańszy i raczej nie znajdziecie o nim informacji w żadnym przewodniku. To miejsce odwiedzają tylko osoby, które mieszkają w okolicy. Ceny na tym markecie odbiegają znacząco od tych oferowanych w supermarketach. Przykładowo mango w centrum handlowym Robinson kosztuje dwieście sześćdziesiąt peso za kilogram, a tutaj tylko sto. Kupując na tym markecie wspierasz małych farmerów, którzy codziennie pokonują spore odległości, żeby mieć możliwość sprzedaży w mieście. Christine przed moim wyjściem z domu przygotowała mi długą listę, na której znajdowały się takie produkty jak marchewka, pomidory, czosnek, szpinak, imbir, ogórki, a nawet ampalaya, która swoją drogą jest bardzo zdrowa. Wszystkie te produkty oczywiście udało mi się tutaj znaleźć i wróciłem z pełnymi siatkami. Cena, jaką mi przyszło za to wszystko zapłacić, to dwieście dziesięć peso, co przekłada się na mniej więcej siedemnaście polskich złotych. Niestety, ale nie jestem w stanie ocenić, czy to dużo w porównaniu do polskich cen, to zostawiam Wam. Natomiast patrząc na filipińskie realia, to naprawdę było mało. Na markecie znalazłem jeszcze coś ciekawego. Pierwszy raz w tym roku widziałem w sprzedaży dragon fruity w cenie dwieście pięćdziesiąt peso za kilogram. Kupiłem dwie sztuki i o tym dziwnym owocu postaram się Wam nagrać kolejny odcinek. Na tym w zasadzie zakończyłem moje zakupy i wróciłem na skuterze do domu.
Hej, jesteś tam jeszcze? Chciałem Ci tylko poinformować, że po Twojej lewej stronie widzisz dwa najciekawsze filmiki z mojego kanału, a pod spodem przycisk subskrybuj. Jeżeli podobał Ci się ten filmik, zostaw łapkę w górę i pamiętaj o tym, że nagrywam filmiki co kilka dni, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku.